Pod sformułowaniem edycja ścieżki ruchu kryją się czynności, których zadaniem jest zmodyfikowanie jej kształtu oraz właściwości. W tym drugim przypadku chodzi głównie o dodawanie nowych klatek kluczowych na ścieżce lub kontynuowanie ścieżki. Aby dodać klatkę kluczową na ścieżce, możemy przykładowo przesunąć wskaźnik czasu na pierwszą sekundę, a następnie skorzystać z prawego przycisku myszy, kliknąć na Position i wybrać komendę Add Keyframe. W tej sytuacji zostanie utworzona nowa klatka, której wartości dla x oraz y będą te same, co w bieżącym czasie. W tej sytuacji nie wpłynęliśmy ani na kształt ścieżki, ani na czas trwania ruchu, ani na prędkość obiektu. Po prostu dodaliśmy klatkę kluczową w miejscu, gdzie znajdowała się regularna ramka. Możemy jednak zmodyfikować wartości, które towarzyszą klatce numer 2, tym samym wpływając na kilka różnych aspektów. Przykładowo, przesuńmy wartości związane z osią X w lewo, co spowoduje zagęszczenie kropek pomiędzy klatką numer 1 i 2 oraz rozszerzenie przestrzeni pomiędzy tymi kropkami między klatką numer 2 i 3. Tym samym tam, gdzie zagęszczenie kropek jest większe, tam nasz obiekt będzie przesuwał się powoli. Tam, gdzie zagęszczenie kropek jest mniejsze, tam obiekt będzie przesuwał się szybciej. Warto automatycznie zwrócić uwagę na to, iż zmiana prędkości, która występuje na klatce numer 2, jest natychmiastowa. Wynika to z tego, iż odległości pomiędzy kropkami w ramach pojedynczego odcinka, który zawiera się między dwoma klatkami, są te same. Oczywiście obydwa odcinki dysponują różnym zagęszczeniem kropek. Aczkolwiek w momencie, w którym kropki dochodzą do klatki numer 2, widzimy, iż te odległości między kropkami są te same. Również kropki, które wychodzą od klatki numer 2, dysponują swoimi odległościami, ale równymi. Wynika to z tego, iż klatki kluczowe, którymi dysponujemy, są klatkami z interpolacją liniową, czyli ramki pomiędzy tymi klatkami są rozmieszczane w tych samych interwałach. Możemy zmienić ten stan rzeczy, aczkolwiek będzie to przedmiot następnego rozdziału, jednak już w tym miejscu chciałem to zaznaczyć. Dobrze, skorzystajmy teraz z Ctrl Z, przywracając wartość 355,5 i skupmy teraz naszą uwagę na osi Y. Modyfikując wartość związaną z osią Y, w tym konkretnym przypadku będziemy wpływać jednocześnie na kształt naszej ścieżki ruchu oraz na odległości pomiędzy kropkami znajdującymi się na ścieżce ruchu. Aczkolwiek pamiętajmy, iż tak czy owak odległości te będą równe.
Po zmodyfikowaniu ścieżki ruchu zauważymy, że klatki kluczowe, które widnieją w panelu Composition, dysponują własnymi uchwytami, które kontrolują kształt ścieżek, a możemy wykonać takie operacje, klikając na danym uchwycie, przytrzymując lewy przycisk myszy i przesuwając uchwyt. Tak więc jest to bardzo wygodny i bardzo wydajny system modyfikowania ścieżek ruchu. Warto również nadmienić, iż możemy kliknąć na samym obiekcie i przesuwać go w obrębie naszej kompozycji, również wpływając na kształt ścieżki ruchu. Ostatni sposób modyfikowania ścieżki ruchu, który chciałbym przedstawić w tym rozdziale, to budowanie kontynuacji tej ścieżki. W tym celu możemy przykładowo przesunąć wskaźnik czasu na trzecią sekundę, następnie kliknąć na obiekcie i przemieścić go bezpośrednio w panelu Kompozycja. Tym samym utworzymy nową klatkę na panelu Timeline oraz utworzymy nowy punkt w przestrzeni, jak i kontynuację ścieżki. Możemy teraz spokojnie odtworzyć animację, wykorzystując klawisz spacji, aczkolwiek polecam skorzystanie ze skrótu N, będąc na panelu Timeline, dzięki czemu zawężymy obszar roboczy do trzeciej sekundy.